Nie wiem, co tam nagodali, Barack Obama, okej, no problem, nie będzie tarczy, okej, no problem. Ty z nima, co Rzeszów Juniusz, coś się tak ucichły, tarcza nimo być w Rzeszowie. Sikory, tylko w Słupsku. Pierony jasny. Pod Słupskiem tarcza miała być, tak, tak było bliziusieńko, jak był, jak był George W W W. Niby się świat śmiał, że głupoty gadał, ale kozak. A Barack Obama mięciusieńki. Se wyobrażacie, się okazało, że to jest tarcza nieuzbrojoną. Co to było kopie krusy nieuzbrojoną? Nasz y, kolega przeczytał w Twinkie Winky, tam w tym nielegalnym internecie, Twinkie Winky coś tam. Przeczytał, że cały świat już widzę, to będą rakiety nieuzbrojone. Se wyobrażacie? Dwie. Jedna będzie pod Dębicą, druga będzie koło Warszawy. Na Storz. Na będą tekturzano styropianowo pilśniowe z Hollywood. Jedna będzie z opcji osiem pasażer Nostromo, druga z y, Harry Pottera z piątej części. Na storz rakiety, na, podobno na szczytach tych rakiet będą siedzieli koszykarze N B A, co już nie grają. Tylko nie doczytałem, czy oni będą przechwytywać te rakiety przeciwnika, czy... Nie, no nie doczytałem. Yy, pani z balonem żółtym. I się pani nie śmieje, bo ja zdradzam tajemnicę, pani to... Chciałem tak wam powiedzieć, o ty tarczy, ty jasny pies. Ale słyszeliście, ta, tarczy nie będzie, bo nie pamiętam, czy car Władimir, czy y, min, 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 nie pamiętam, który. Tak, car Władimir na ostatnim punkcie G, na szczycie G. Na szczycie G car Władimir powiedział,
Jeśli Polska swoje rakiety będzie miała, my w Polszu skierujemy swoje.
A nasza staruska babunia, kolejne? Także pamiętajcie, trzeba trzymać kciuki i, i, i się nie dać. Ale słuchajcie, ty się rozpędziłem, a przecież jest pojednanie. Po, po, pojednanie. I to sobie wyobrażacie, car Władimir dwa razy poklepał Donaldinho i już pół Polski zwariował. Jaki cudny, jaki delikatny, jaki wrażliwy. O który się panienki przychodzi na występy? To to idziecie tu, jakbyście byli córkami prezydenta miasta. Ta se kupiła nową czopkę, to idzie wolniusieńko. Tyż tak mam, jak se kupię coś nowego, to tak idę wolniusieńko. To tak jest, to tak jest. Jak, jak, nie, jak kto nie zapłaci za bilet, to se przyjdzie kiedy chce.
I prezydent też się swędo, cholera. Tak się chwali tą koszulką, że ma. Kapitan Spik. Człowiek tyle lot w, w, w kinie Zoza se śmigo, porządne bileciki, ludzie przychodzą ładnie ubrani, a to nie płaciła to. Ja wam chcę powiedzieć, bo se zapomnę ze szczęścia. Zapomniałem wam powiedzieć, ledwo my wyszli. My takich prestiżowych imprez rocznie gromy dwie. Jakby się uprzyć, to jedno, taką ważną. Ale nigdy w życiu od pierwszej minuty nie widziałem ludzi tak serdecznych jak wy, choć żeście nie płaciły za bilety. Musiałem im to powiedzieć, fajni ludzie. I chciały mnie panienki zagodać, jak mówiłem o tarczy antyrakietowej, i mnie wybiły cholery. W każdym razie tak, koniec problematyką ze światu. Jeszcze tylko wam chciałem powiedzieć, bo my mówili o drogach. Słuchajcie, pięć godzin, sto sześćdziesiąt kilometrów, panienko w, w drogich okularach z, z mamunią. Mamunią? Troszkę też tak myślałem, że starsza siostra, ale tak nie chciałem się wygłupić. Panienko w pierwszym rzędzie, pamiętaj, ważna sprawa drogi. Pociąg w Japonii i we Francji i już Matko Bosko w Chinach czterysta osiemdziesiąt na godzinę. Panienka potrafi się skupić, bo to widzę licea, wiek licealny. Słuchaj panienko, czterysta osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Kraków, Rzeszów sto, to jest sto sześćdziesiąt. Liczysz? sto sześćdziesiąt. pięć godzin. Liczy, liczysz? Czyli, czyli czekajcie, czyli tak. Jezu kochany, to jest cud, że Tarnów ma obwodnicę. Matko Bosko, Pilzno cud. Eee, przed Tarnowem Wojnicz, Wojnicz, Dębica, Matko Bosko, człowiek patrzy, jedzie te Ropczyce, nie ma. No mają teraz. Od trzech miesięcy Ropczyce. I sobie wyobrażacie, pięć godzin do Rzeszowa. pięć, panienko, czterysta osiemdziesiąt kilometrów Japonia, pięć razy cztery, dwa tysiące, pięć razy czterdzieści, dwa i pół tysiąca kilometrów, Lizbona. Wstajesz rano w Krakowie, jedziesz tyle co do Rzeszowa, otwierasz oczy, ocean. Gdzie my są? A minister Czaruś od dróg. Piękny Czaruś, tarira, ra, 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 ra. Wyobrażacie se matki z Krakowa, co mają synów w Rzeszowie, co się wybili?
Komplement. Z Krakowa matki synu puściły na studia do Rzeszowa i się wybiły. Matka jedzie z Krakowa do syna, podchodzi do konduktora, yy, pani dokąd? Do, do Rzeszowa, do syna. dziewiętnastego grudnia. Na kiedy pan jedzie? No na Wigilię. Nie dojedzie pan. A Czaruś dostaje kwiaty od Donaldinho. Ta, la, li, la. A jak się Czaruś śmiał, nie zrobiły pisiory autostrad, nie zrobiły pisiory autostrad. Inżynier od ministra Czarusia. Nie śmiej się, bo my też nie zrobimy. Na mistrzostwa nie, nie zrobimy, nie zrobimy. Matko Bosko, nie zrobimy. Ale dworce zrobimy. Nie, Czaruś, dworców też. Będziemy szorować stare. To jak to Syrenka warszawską usłyszała, oto jak szorowanie dworców, to proszę pamiętać, żeby centralny w Warszawie szorować cztery razy wolniej, żeby się nie roz... Yy, no. E, dziękuję, mały. Nie rozleciał. To jest dzieciory na programie dla dorosłych. Mały, co to my są? Pokemony? E, zaśmiał się mądry jeden. Żeby się nie rozleciał dworzec, cię jasny piero. Wczoraj słyszeliście, Chińczyki się obraziły. Nie będą robić ze Strykowa pod Warszawę. A, a Czaruś podjechał i mówi, nie, nie obrażajcie się, już za mniej nikt nam nie zrobi. Nie, nie uciekajcie do Pekinu. Please, please. A cię jasny piero. Słuchajcie, obojętnie z kim wam jest politycznie po drodze. Bo się mówi, że Podkarpacie, że pisiory, że ten. Całe życie w kabarecie się mówiło o władzy. A teraz jak jaki kabaret powie o władzy, a są dwa takie kabarety w Polsce, czy trzy, jak powie o władzy, to ma kryptonim pisior. To ryzykując kryptonim pisior, chcę wam powiedzieć, że już się wiara pogodziła, że na mistrzostwa nie będzie autostradów, że nie będzie dworców, ale stadionów. Szykujcie rynek, tu można pierdyknąć Słowenia, Francja. Jedna bramka już jest gotowa. O i druga też, tylko troszkę za dużo. Jeszcze raz wam mówię, obojętnie z kim wam jest politycznie po drodze, Matko Bosko, stadionów jak nie będziecie, jasny pier... Powiedzcie mi, jaki satyryk na świecie by wymyślił y, y, komunikat. Inauguracja stadionu w Gdańsku odbędzie się na stadionie w Warszawie. Uważajcie, inauguracja Stadionu Narodowego w Warszawie odbędzie się w Goleniowie. Inauguracja stadionu w Poznaniu, pierwszy zrobili, ale na Stinga. Ciaśniusieńkie przejścia, a na mecz przyjechał marszałek Pamperini, I tam ktoś przetłumaczyła ta pani, że strasznie się wolno wchodzi, a wychodzi ze stadionu tydzień. Może jej chodziło o formę kibiców. Idziesz tak, widzisz trzy bramy wyjściowe. Inauguracja Stadionu Olimpijskiego w Poznaniu odbędzie się w, w Straszencinie koło Dębicy. I mówię wam, szykujcie dwa stadioniki, Resovia Stal, brawa śmiało kibice, brawa śmiało, Matko Bosko Święto, rok. Inżynier stanął przedwczoraj na Stadionie Narodowym w Warszawie i niech jasny pieron, osiem osób stoi na schodach i się chwieją. I ile to ma inżynier, bo nie popatrzył w papiery, ile to na meczu będzie? A, a ten drugi bladziusieńki mówi, Jezu kochany, sześćdziesiąt tysięcy. A przy sześciu już tak chodzę. Made in Poland i, i wszystko znowu jest <laughs> ten, kierowca motora, platforma. Zagłuszanie. Wolna Europa. Słuchajcie, trzeba trzymać kciuki, bo jak nam to zabiero na pół roku wszedł Matko Boska Święta. A jeszcze pamiętacie, jak, jak Syrenka Warszawska, żeby pociągnąć pasem pisiorów, to mówi, pisiory chciały stadion tu, pierdykniemy go na Służewiec. A syćkie konie. No to inżynier mówi, nie pani Haniu, bo konie lżą. No to Syrenka Warszawska mówi, to stadion pierdykniemy. Stadion pierdykniemy do Piaseczna. Nie, pani Haniu, bo ja do Piaseczna już metra nie doprowadzę. Pani Haniu, ja już nigdzie tego metra nie doprowadzę. Cie jasny pieron ludzie, trzymajcie kciuki, Matko Bosko, powiedzcie mi, co robią, co robią ty sto lat gros, no, żeby się udało, Matko. Aha, sto lat, żeby dorobić. Nasza babunia go do po co wyznaczały se sztywne terminy? Po co było siódmego czerwca, piątego czerwca, siódmego sierpnia na motorach, na, na tym. Nie, nie podaliby daty, kiedy odbędzie inauguracja. O! Tak po polsku. Panie Władku, kiedy pan mi ten dom otrynkuje? O! Kiedy pan pomaluje okna? O! A kiedy ten rynek będzie tu y, ta dziura załotano? O! A pani jak uwierzyła, że jest, tak. Przy takim prezydencie, miała być dziura na rynku. To nie jest Pałac Kultury we Warszawie. Powiedzcie mi, co robią te pierony jasne w tej Warszawie, na tej wiejskiej. Cię jasny pieron, powiem wam, co robią. Powiem wam, powiem wam, co robią. Powiem wam, Rzeszowiuniek, powiem wam, co robią. Szkoda godać.
My w górach mieszkamy, z góry lepiej widać, co tam w dole się kitwaci. I to tak se szczerze powiedzmy, że sobie siulek, że sobie siuniuniu. Tak se szczerze powiedzmy, z każdej strony, co robią. Całe życie z lewy, teraz z prawej, jeszcze z centrum, jeszcze spod spodu i jeszcze z wierzchu. I to tako widać nas odola, jeden na drugiego zganią. Ten się obraził na tego, ten się z tamtym nie przeprosił, ten chciał przeprosić tego, to tamten za granicę uciekł, te spały na styropianie oba, ten se ułomał pół śpitu, tamten śpi na kocu, ten znalazł na tego cytecki, tamta na tamtą półtorej strony, ten już swoją teckę spolił, ten go do ten zrujnował Polskę, tamten go do zastął zrujnowano, a ten go do dopiero zrujnuje. Jasny pier, cholery jasny.